Moi drodzy, to już dzisiaj, a tak naprawdę jutro, ale w sumie dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj o północy, czyli tak naprawdę jutro, <laughs> dostaniemy ostatni finałowy odcinek Morderczych Dronów. Będzie to odcinek ósmy, Wykładniczy Kres, tak się nazywa. Mam nadzieję, że to dopiero początek naszej przygody z morder-, mo-, morderczymi dronami, ponieważ no wielcy, wszyscy, wiele na to wskazuje, że to jest koniec w ogóle całej serii, tak twórcy to zapowiadają, ale wydaje mi się, że to ma za mało sezonów, żeby zakończyć całą historię i poznać wszystkie niedomówienia, tak? Wszystkie luki w historii. W finale serii Murder Dro-, mo-, mo-, Morderczych Dronów Uzi i N stawią czoła Cyn w epickiej walce, która odmieni wszechświat na zawsze. To znaczy opis nam sugeruje, że jednak to będzie koniec, ale mam nadzieję, że ten zakończenie będzie otwarte w Morderczych Dronach i to nam pozwoli w jakiś sposób dać na, tam, da nam nadzieję na to, że, że ten będą kontynuowane.
We don't know everything yet. We're not gonna hurt you, okay?
Oh, what the hell is going on?
Tu jest trailer, tak?
Promise me that purple thing will stop prying into that stuff.
I don't know what you're talking about because you won't tell me!
Why would a worker drone... Was she eating them?
Aren't you worried we have no idea what we even are?
The humans here thought they could understand it. All they did was spread it.
Now the Solver's found its way back to finish the job. <laughs>
Także wiecie, ten zwiastun już tutaj był, mniej więcej. Widzieliśmy już to wszystko, natomiast odcinek już niedługo, będzie moja reakcja. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie niewiele możemy powiedzieć, natomiast ludzie czekają już, widzicie, jest tu pełno ludzi, czekają na live'a, na premierę, która będzie miała miejsce, no, za niedługo, tak? O dwunastej w nocy. Tak to wie, przynajmniej na to wiele wskazuje.